Aleksander Sławiński, Kupiec. Jestem obwoźnym supermarketem miłości. Towaru u mnie sporo, tylko nabywców brak. Więc tułam się z miejsca na miejsce, bankrutując na każdym mijanym kroku. Asortyment zły. Wcześniej handlowałem śmiercią, prawie każdym jej rodzajem. Ruch w biznesie był ogromny. Spory zysk, napiwki od wron. Trąd toczy nas od zarania dziejów. Turpistyczny masochizm. Im gorzej, tym lepiej. Im gorzej, nam lepiej. Brzydota upiększa, zło uszlachetnia. Dym stosów, kaźnie, szafoty pobudzają wyobraźnię. Może jutro dla odmiany zacznę sprzedawać lekarstwa. Na wszystko, od bólu zębów po owsiki i inflację. A pojutrze zostanę grabarzem snów, mrzonek, marzeń, waszych potrzeb. Złoty interes, bo trupom złoto niepotrzebne, a ja kupię miłość. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.